Ech, wspomnienia. No nie da się ukryć, chociaż z drugiej strony jak na to wszystko teraz spojrzeć pod kondomem nie było aż tak źle. No, wciąż pamiętam te upojne noce. Kurwa a, a, wrzut ty zawsze musisz wszystko spierdolić, a już taki fajny klimacik był. E, może w końcu pójdziemy dalej co? Ło ja pierdolę, jednak Tusk miał rację co do tych moherów. Zrobiły sobie obozowisko tuż przy bramie ćwoki zasrane. Zrobiły sobie jakiś popierdzielony ostatni bastion, gdzie nie spojrzysz to jakiś moher po raz chuj wie który odmawia poranny różaniec. Coś mi się zdaje, że tym razem sobie we czwórkę nie poradzimy. Dobra, sytuacja wygląda następująco. Dostęp do starego obozu jest niemożliwy, ponieważ na straży stoi chyba z ponad dziewięćset tysięcy moherów. Co robimy? No jak to co? To co w czwartym odcinku, czyli po prostu Saigon. Ta jasne kurwa, z setką sobie bez trudu poradziliśmy, ale my mówimy o dziewięciuset tysięcy moherach, a z tym może być maluśki kłopocik. Ktoś ma inne pomysły? O, to ja mam plana, możemy zgwałcić ich wszystkich muohahaha. Ehm, inne pomysły? Ło kurwa, mam pomysła. No nareszcie ktoś normalny. Możemy powsadzać sobie parówki do uszu albo nie, lepiej do nosa. Noż jak ja cię kurwa pierdolę, czy mi się tylko zdaje, czy jestem tu jedyną normalną osobą? Eee, sorry, ale ja... Ile razy mam ci powtarzać, Leser, że nie będzie żadnego Saigonu? Kurwa nie o to mi chodzi, chciałem powiedzieć, że gdzieś tam pod murami widziałem przejście, może udałoby się nam przekraść. No nareszcie ktoś normalny się znalazł, dobra chłopaki, Leser porować. Wrzut do cholery, po prostu podciągnij się na tamtej cegle. Uff, nareszcie mi się udało. No dobra, czas znaleźć tego całego Gejronda, o którym tak wspominał Donald. Hym, z tego co tu widzę od czasów kondoma wiele się tu zmieniło. No, trzeba przyznać, że nieźle się tu urządzili.
E, dzień dobry, czy może rozmawiamy z Gejrondem, szefem tej ekspedycji? E, czy przysyła was Greenpeace? Co? Nie, przysyła nas Donald Tusk. Aha, to tak, nazywam się Gejrond, a skoro przysyła was premier, to ty pewnie jesteś ten sławny Bury Brzetysław, tak? Dobra, dobra, skończmy z tymi formalnościami, gadaj pan szybko, o co łazi, tylko niech będzie krótko. Dobra, chciałbym, abyście rozbili dla mnie pewien gang, który od pewnego czasu mi zajebiście przeszkadza. I tylko tyle? Ta, wykonaj dla mnie tego questa, a potem rób ta co chce, ta nawet segałę możesz wypolerować. Hym, pójść w wyznaczone miejsce i dokonać rozpierduchy. Może jak się pośpieszymy, to zdążymy na sędzię Annę Marię Wesołowską na T V N-ie. Hej, czekaj no, skoro wykonujecie dla mnie polecenia, to muszę was tymczasowo przyjąć do mojej brygady. Witamy w drużynie, chłopaki, uniformy odbierzecie w szatni za rogiem, wyśpijcie się, a potem ruszcie na łowy. Hehe, nie ma co, te uniformy są wyjebane w kosmos. No może tylko kolce, co są przymocowane do zbroi, strasznie mi się w dupę wcinają, ale i tak są zajebiste. Hehe, mi też się strasznie podobają. Hej, a dlaczego ja nie dostałem żadnego uniforma, nawet wrzuty dostał? Hehe, no ja bym nie narzekał. Bo w przeciwieństwie do nas jesteś magiem i nie umiesz się posługiwać nawet nożem. Pamiętasz, co się stało ostatnim razem, gdy próbowałeś se zrobić kanapkę z bananem? Kurwa, przecież trzy dni później mi to lewe jajo przyszyli. Albo dobra, idźcie się przespać, a ja pójdę do klasztoru. Dzień dobry, chcieliśmy wynająć pokój dla trzech. Dobra, dobra, bierz ta ten po lewej i spieprzać mnie tu, już człowiek nie może sobie spokojnie pooglądać pornoli. Dobra, nie chcę się czepiać, ale to chyba jakiś burdel niepokój. E, wydaje mi się, że mamy poważniejszy kłopot. Nas jest trzech, a są tu tylko dwa łóżka. Hehe, no wiesz, Buryzenku, możemy spać razem, co ty na to? Pedał, pedał kurwa. Spierdalaj, zasrany gwałcicielu. Plask, a a a a. Ha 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 ha. No to się dopiero nazywa dostać w pierdol, hehehe. Okej, wrzoda na razie mamy z głowy, możemy już odpocząć, musimy być na jutro gotowi.